Moi drodzy, tegoroczny odpust ku czci Matki Bożej Różańcowej jest wyjątkowy. Przeżywamy go w roku jubileuszowym jako pielgrzymi nadziei. Jednocześnie, jak pouczył nas Ojciec Święty Franciszek w bulli zapowiadającej ten święty czas łaski, w Maryi, Matce Bożego Syna, nadzieja znajduje swoje najwznioślejsze świadectwo. W niej bowiem widzimy, że nadzieja nie jest łatwowiernym optymizmem, lecz darem łaski w realizmie naszego życia. Nasza jubileuszowa świątynia od tysiąc sto siedemdziesiątego pierwszego roku jest nie tylko ozdobą tego wzgórza, ale przede wszystkim, jak mówiłem wczoraj, do wiernych ewangeliczną, płonącą pochodnią nadziei, wskazującą kierunek naszego ziemskiego pielgrzymowania. A na tych drogach wiernych parafii katedralnej oraz ludu Bożego naszej diecezji i miasta Kielce jest Maryja, Najświętsza Maria Panna Wniebowzięta, patronka kiedyś uroczej kolegiaty kieleckiej, a od lat także i katedry, oraz Matka Boża Różańcowa, łaskawa Pani Kielecka, którą od tysiąc sześćsetnego roku czcimy w jej cudownym obrazie. Bardzo piękne wprowadzenie, jakie przedstawił nam ksiądz prałat Adam, pozwala nam też odkrywać, jak długa jest pobożność maryjna w Kielcach, w tej katedrze, ale jednocześnie, gdy sięgamy do wizytacji kardynała Radziwiłła, bo taki był biskupem krakowskim, to widać, że tu i tam pojawiają się właśnie bractwa różańcowe, a więc taka pełna mobilizacja do tego, aby różaniec opleść, aby różańcem opleść codzienne życie tamtych czasów, ludzi utrudzonych, często żyjących bardzo skromnie na granicy ubóstwa, ale mających takie same potrzeby duchowe, będące, będący tam ci ludzie w takiej samej godności dzieci Bożych, jakimi my jesteśmy na początku dwudziestego pierwszego wieku.
I moi drodzy, po wczorajszym pięknym wydarzeniu, kolejnym diecezjalnym spotkaniu róż Żywego Różańca i innych środowisk apostolskich, które biorą każdego dnia różaniec do ręki, mogłem przemówić do około czterech tysięcy pielgrzymów, w zdecydowanej większości członków Różego Różańca, dzięki, którzy dzięki czterem częściom różańca i jego dwudziestu tajemnicom widzą historię życia Maryi, począwszy od zwiastowania. A ta scena, moi drodzy, jest jedną z najpiękniejszych scen w Nowym Testamencie, gdzie Bóg szanuje wolność Maryi. W dialogu przez swojego posłańca wyjaśnia, jak się to stanie, że będzie matką Bożego Syna. I dopiero po dialogu Maryja mówi: oto ja, służebnica Pańska. I najkrótszym komentarzem do tych słów no, można by powiedzieć, to jest zdanie, że Pan Bóg nie zadawala się niewolnikami, janczarami, ale obdarza nas wolnością, abyśmy dokonywali wyborów każdego dnia. I tych dobrych wyborów zgodnych z duchem Ewangelii Jezusa i przede wszystkim kazania na górze, które wybrzmiało kiedyś w czasach Jezusa tam nad jeziorem Genezaret. Właśnie widzimy Maryję w zwiastowaniu, poprzez jej obecność pod krzyżem. Widzimy jej historię życia wtedy, kiedy rozpoczęło się głoszenie królestwa, a więc początek wspólnoty Kościoła. Pod krzyżem, kiedy Maryja otrzymała zaszczytny tytuł Matki Kościoła, nieustannie towarzyszy naszej wspólnocie wiary aż do dnia dzisiejszego. Po wniebowstąpieniu, jak słyszeliśmy w drugim czytaniu z Dziejów Apostolskich, apostołowie wrócili do Jerozolimy z Góry Oliwnej, weszli do sali na górze i przebywali w niej Piotr, Jan, Jakub, Andrzej, Filip, Tomasz, Bartłomiej, Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Szymon Gorliwy i Juda, brat Jakuba. Wszyscy trwali na modlitwie jednomyślnie, razem z niewiastami i Maryją, Matką Jezusa. Widzimy, moi drodzy, że obraz pierwszej wspólnoty Kościoła to nie jakaś anonimowa grupa entuzjastów proroka z Nazaretu, ale to grupa znanych z imienia uczniów i misjonarzy Jezusa Chrystusa, którzy się wytrwale modlili.
Ale tak jak usłyszeli od Jezusa, poszli w świat, aby głosić Ewangelię. Więcej, czynić uczniami tych, którzy przyjmują dar Ewangelii. To wydarzenie z Wieczernika opisane w Dziejach Apostolskich jest niezmiernie wymowne, ponieważ wielu artystów uwieczniło tę scenę, przenosząc ją na dzień Pięćdziesiątnicy, na dzień zesłania Ducha Świętego, bo zawsze pośrodku jest Maryja wśród apostołów, która razem z nimi przyjmuje dary Ducha Świętego. I moi drodzy, posłużyłem się pewną myślą jednego ze współczesnych teologów francuskich zakonu dominikanów i mówi, że ta scena z, z Jerozolimy, z dzieł apostolskich, to jest ujmujące i jasne streszczenie prawdy o wstawiennictwie modlącej się dziewicy z Nazaretu. Dziewicy, którą jest Kościół wraz z Maryją na swoim łonie. Moi drodzy, to wszystko, co miało miejsce w życiu Maryi, rodziło się z jej głębokiej wiary i zaufania do Boga, który jest miłością. Mówi o tym scena zwiastowania, kiedy Maryja świadomie, w zupełnej wolności wypowiada swoje fiat. Maryja to osoba, która nie tylko słuchała i ufała Bogu, ale to wszystko, co działo się wokół niej, zachowywała w swoim sercu, a dzięki temu mogła budować swoją autentyczną przyjaźń z Bogiem, która nigdy się nie zachwiała, ani w Betlejem, gdzie zabrakło miejsca w Gospodzie, ani w czasie ucieczki do Egiptu przed próżnym i krwiożerczym Herodem, ani przy ofiarowaniu w świątyni, kiedy z ust proroka Symeona wybrzmiały te słowa nie budzące nadziei jakiejś życiowej rozkoszy i powodzenia, bo ten przyszedł na znak sprzeciwu dla wielu, a twoją duszę miecz przeniknie. Moi drodzy i kochane mamy, które tu jesteście, gdyby tak mówiono o waszym dziecku, to pewnie by łzy się lały, a serce bez żalu pękało. Maryja, ufając Bogu, to wszystko przetrwała. I przetrwała również te dni, kiedy na Jezusa rzucano oszczerstwo i wtedy, kiedy stała pod krzyżem jako matka boleściwa, Mater Dolorosa.
Pamiętała jednak, jak to wybrzmiewa w jej hymnie uwielbienia Boga Magnificat, jak wielkie rzeczy uczynił jej Bóg, Bóg Wszechmocny. Wychwalała Jego święte imię, wierząc, że Jego miłosierdzie jest z pokolenia na pokolenie dla tych, którzy się Go boją. Czujmy się więc, moi drodzy, w tym uroczystym dniu dla parafii katedralnej zaproszeni, aby podążać śladami Maryi. Ona jest wzorem pielgrzymującego Kościoła. Aby dojść do celu, prosi, odmawiajcie różaniec, bowiem różaniec jest modlitwą miłości Boga i Maryi, modlitwą Kościoła i modlitwą nadziei. A wiemy, że każdy dobry i wierny czciciel Maryi znajdzie odrobinę czasu, aby wyrecytować różaniec, a bywa, że może tylko jak, jakąś jego część. Niech naszą maryjną pobożność ubogaci też dobra rada świętego Jana Pawła drugiego, który mówił, że modlącemu się na różańcu otwiera się niezmierzony horyzont potrzeb Kościoła, zwłaszcza Kościoła, który głosi Ewangelię współczesnemu człowiekowi. Poczujmy się także zainspirowani orędziem misyjnym na ten rok, aby wyruszyć śladami Pana Jezusa, aby stać się z Nim i w Nim znakami, posłańcami nadziei dla wszystkich, w każdym miejscu i w każdych okolicznościach, w, którym, w których Pan Bóg pozwala nam żyć. Niech wszyscy ochrzczeni uczniowie misjonarze Chrystusa sprawiają, by Jego nadzieja zajaśniała w każdym zakątku ziemi, a przede wszystkim w naszych ludzkich sercach. Niech zatem nasza pobożność maryjna i troska o życie Kościoła przyzywa Najświętszą Maryję Dziewicę, Królową Różańca Świętego i Matkę Nadziei. Niech jej wstawiennictwo daje nam pewność, że w burzliwych wydarzeniach naszego życia Maryja, Matka Kościoła i Matka Nadziei, przychodzi nam z pomocą, wspiera nas i zaprasza do ufności i do zachowania nadziei. Niech nasza szczera modlitwa różańcowa obejmie Ojca Świętego Leona czternastego, naszą Ojczyznę i jej rodziny, rodziny naszej parafii katedralnej. Niech będzie prośbą o nowe powołania kapłańskie i zakonne, a przede wszystkim niech będzie błaganiem o pokój na świecie i na polskiej ziemi, i na naszej świętokrzyskiej ziemi. Amen.